Hej, witam was bardzo serdecznie w kolejnych Minecraftowych nowinkach. Powracamy do rewolucji dekoracyjnej, a dokładnie dekoracyjnych bloków, które będą i pojawią się w Minecrafcie. No więc tak, mamy już drewniane przyciski, mamy kolorowe obroże dla wilków, kolorowe zbroje, kamienne murki, ramki na przedmioty, doniczki, schodki łączące się na rogach, które tworzą nam piękne rogi. Teraz będziemy mieli trofea. Jeb opublikował na swoim Twitterze zdjęcie przedstawiające czaszki szkieletów. Niestety tylko jedno zdjęcie. Tym zdjęciem będziemy musieli się zadowolić. Na razie dostaliśmy tylko tyle informacji. Nie wiemy, gdzie ten blok dokładnie będzie występował. Czy będzie występował w lochach, czy będzie występował w mob spawnerach, w skrzynkach, czy będzie po prostu on wypadał nam z zabitych mobów, czy może będzie można go skraftować. Tego na razie nie wiemy, lecz wiemy, że będzie idealną dekoracją do piwnic, jak i do domu. Niestety to tylko tyle na ten temat. Czekamy na więcej informacji, bo jak widzimy, naprawdę Dinnerbone, jak i Jeb naprawdę zarzucili nam dużo minecraftowych nowinek, jak ja to nazywam. I ja się z wami żegnam, to było na tyle, na razie.